Cześć, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku zagrajmy w Wiedźmin dwa Zabójcy Królów, w którym to właśnie przedarliśmy się przez podziemia pod mm, obozem Kaedweńczyków i będziemy musieli się, i musimy się dostać do obozu Nilfgaardczyków, którzy rozbili się koło Kaedweńczyków i, i w którym to prawdopodobnie możemy znaleźć naszą Triss. Mm, no cóż, chodźmy w takim razie. Oho, dzień dobry.
Evgir Nordling, gdzie ty się niby wybierasz?
Do ambasadora.
Z całym tym żelastwem na plecach?
Mm, szukam rudej czarodziejki.
Widziałeś w okolicy rudowłosą czarodziejkę?
Chyba nie zrozumiałeś mojej delikatnej sugestii, Nordlingu. Oddaj broń.
Nie szukam kłopotów.
Szilard Fitz Esterlen czeka.
Metnary Ravnevart Hetmer.
No.
Geralt? Miałem nadzieję, że się więcej nie spotkamy.
Ej. Jak tak można?
Przyłapaliśmy go, kiedy skradał się przez obóz. Ekscelencjo, odebraliśmy mu broń.
Ester Garemnyt.
Pamiętam, jak mówiłeś Foltestowi, że chcesz wrócić do polowania na potwory.
Mm, śmierć króla wiele zmieniła.
Foltest nie żyje. Niektórzy wciąż wierzą, że to moja wina. Muszę dopaść prawdziwego zabójcę.
Rozumiem. Możesz być bezduszną maszyną do zabijania, ale sława mordercy przeszkadza w interesach.
Mm, dlaczego się mną interesujesz?
Dlaczego tak się mną interesujesz?
Doniesiono mi, że sprzymierzyłeś się ze Scoia'tael. I to z samym Iorwethem. To prawda?
Mniej więcej.
Słyszałeś o rzezi Ensid w wąwozie Hydry? Królowie Północy wymogli na cesarstwie egzekucję zbrodniarzy wojennych z brygady Richet. Iorweth był na liście skazańców.
Oho, dobra, wspomnienia.
trzynastego września tysiąc dwieście sześćdziesiątego dziewiątego. Wąwóz Hydry. Po pokoju cintryjskim podrżnięto tu gardła pięćdziesięciu trzem oficerom z brygady Wrichet. Ciała elfów rzucono w przepaść. Nie wiem, czego szukali tu jeźdźcy gonu. dwudziestego trzeciego listopada tysiąc dwieście sześćdziesiątego dziewiątego. Cintra. Wieś Zimna Woda i kolejna ofiara gonu. Jedenastoletni chłopiec. Rodzice nawet nie pytali, czy ma szansę. Mam dość. dwudziestego czwartego lutego tysiąc dwieście siedemdziesiątego. Przełęcz w górach Armusz. Mantikora cesarska, jeden z najniebezpieczniejszych potworów. Kiedyś odczuwałbym ekscytację, teraz jest tylko przeszkodą na drodze. Jej mięso i gorąca krew pozwoli mi przeżyć w tym lodowym piekle.
trzydziestego maja tysiąc dwieście siedemdziesiątego. Jaruga. Gon kieruje się niezmiennie na południe. Odkąd za nim podążam, porwali dwadzieścia trzy osoby. Wszystkie między dziesiątym a dwudziestym rokiem życia. Wszystkie poza Yennefer.
Zabawne. Scoia'tael uważają, że cesarz ich zdradził. Tymczasem masakry w wąwozie Hydry dokonano na żądanie władców północy. Dobrze się czujesz?
Znakomicie.
Przykro mi, ale nie mogę poświęcić ci więcej czasu. Przede mną długa droga do Loc Muinne. Rada i kapituła czekają, a Triss Merigold jak zwykle pojawia się w ostatniej chwili.
O czym ty mówisz?
Figurka. Musi mieć ją przy sobie.
Co to ma znaczyć?
Chciałem ci kogoś przedstawić. Oto Van Hemar, mój osobisty czarodziej. Wyczuł, że Triss zbliża się do naszego obozu. Miała jednak przybyć w innym towarzystwie.
Ajej.
Zanim zginiesz, Wiedźminie, możesz mi wyjaśnić, w jaki sposób wszedłeś w posiadanie tej figurki?
Mm, co z nią zrobiliście?
Triss, co jej zrobiliście?
Nic jej nie będzie, Geralt. Nie słyszy, nie widzi, nie czuje, ale żyje. Triss pomoże nam odszukać i osądzić zdrajczynię cesarstwa. Nie wiem, czy zabiłeś Tarwika, czy znalazłeś go martwego. To już nieistotne. Wolałbym nie skazywać na śmierć kogoś, kogo ułaskawił sam cesarz, ale niestety nie mam wyboru. Van Hemar, gdy już z nim skończycie, złóż Cynthii moje gratulacje. Wyprowadzić w pole Philippę Eilhart to nie lada sztuka. Żegnaj, Wiedźminie.
Czyli Cynthia jest zdrajczynią?
To dobre miejsce. Gotów jesteś, Geralcie z Rivii?
Chędosz się.
Chędosz się, Nilfgaardczyku.
Twoje słowa nie znaczą już nic.
No i tak moją klinką. Aj. O. Ups. Roż. I wes. Nie. No i jeszcze raz. Bić czarodzieja póki nieprzytomny. No i właśnie, pozbierał się. No. Geralt, mogłeś się pospieszyć jednak. Teraz muszę go zarąbać. Fuck. O. Chciałem użyć tego kończącego ataku, ale jak widzę nie mogę. Dobra. Pokonajmy tych. I spróbuję użyć kończą-, kończącego ataku na tym, na czarodzieju. Bo nie chcę się go pokonywać, ponieważ on teraz będzie... No cóż. Okej. Troszkę za późno podziałało i tak zużyłem na jakiegoś... Mm, na randomowego żołnierza, ale trudno. Jaj. Jak widać nie mogłem. <laughs> Nie mogłem szybko skończyć tej walki. Dobra. No, ale żeś się teleportował. Jestem dumny z ciebie po prostu. Dobra, w sumie on nic nie robi, tylko się teleportuje z miejsca w miejsce. No i rzuca Arda, Arda na siebie. Znaczy nie Arda, tylko Quena, Boże Święty. Eee, tak, tak, tak. No. Ale Geralt wyczuła, w którym miejscu się on teleportuje. <laughs>
Jak za starych dobrych czasów. Od lat nie zabiłem Nilfgaardczyka. Swoją drogą wiedziałem, że wpakujesz się w kłopoty.
Zabrali Triss.
Shilard Matrice. Zabierają ją do Loc Muinne.
Teraz rozumiem, skąd ta awantura. Ambasador Nilfgaardu porywa byłą doradczynię Foltesta. To strasznie śmierdzi, Geralt. Wygląda na to, że czarni także chcą być obecni przy odnowieniu kapituły.
Mm.
Co się stanie w Loc Muinne?
Co się stanie w Loc Muinne?
Więcej niż myślałem, to pewne. Sheali udało się namierzyć kryjówkę zabójców. Ukrywali się niedaleko stąd, w wąwozach. Detmold wysłał tam swoich ludzi, ale morderca Foltesta uciekł. Osłaniało go dwóch innych wiedźminów. Jednego udało się wziąć żywcem. Przed śmiercią wyznał, że nasz mięśniak pojechał do Loc Muinne. Magowie chcą wskrzesić Radę i Kapitułę, które kiedyś reprezentowały wszystkich czarodziejów i czarodziejki północy. Jako że Loc Muinne leży w Kaedwen, Henselt na pewno się pojawi. Będzie też Radowid, władca Redanii. Ale delegacja Nilfgaardu? Ech, Triss, Radowid, banda magów, królobójca i Nilfgaard. Za dużo grzybów w tym barszczu.
Jest jeszcze coś, Roche. Muszę zobaczyć się z Henseltem.
Po co?
Bez jego krwi Saskia umrze.
Potrzebuję odrobiny krwi Henselta. Ktoś dolał trucizny do wina Saski, a jego krew jest jednym ze składników antidotum.
I co z tego? Saskia to buntowniczka, dziewka znikąd, która wyciera sobie gębę rycerskim honorem.
Powiedział Vernon Roche, książę błękitnej krwi, dziedzic Temerii.
Dobra, dobra, starczy. Chędożyć to. Obym nie musiał tego żałować. Henselt powinien być w swoim namiocie. Odwrócę uwagę strażników, potem będziesz zdany na siebie.
Mam u ciebie dług.
To już nawet nie jest zabawne, Geralt. To jak, gotowy?
Mm, za chwilę.
Daj mi chwilę, przeszukam obóz Szilarda.
Pośpiesz się.
Okej, dobra. O, zobaczmy, co tu mamy. Mm, zbroja z Mahakamu. Oho. I Geralt jest przeciążony. Cóż, dobra, zobaczmy tą zbroję z Mahakamu. <laughs> No, okaże się, że jest lepsza od naszej. I jest lepsza od naszej! Haha! <laughs> Wow, co prawda nie ma żywotności plus pięćdziesiąt, ale ma zbroję plus osiemnaście. E, redukcja obrażeń od magii dziesięć. Chwila. Gorsza czy lepsza? O to jest pytanie. Odporność na podpalenie. Mniejsze. Odporność na krwawienie. Mniejsze. Eee, no nie jest lepsza. <laughs> Tylko jeden punkt zbroi, co możemy łatwo sobie jakimkolwiek ulepszeniem podnieść. Eee, zaś... E, no cóż, ma gorsze bonusy stanowczo. No, wygląda tak sobie. A już mniejszy o wygląd. Eee, przede wszystkim chodzi o to, że ma gorsze bonusy. Gdzie jest to ma? Mm, ma gorsze bonusy przede wszystkim i no, no, no nie bardzo, no nie. No jeden ten punkt to ja sobie podniosę ulepszeniami. Tak jak mi to wszystko jedno. Mm. Dobra, jeszcze trzeba coś wyrzucić, bo te obie zbroje sobie złożymy do schowka. <laughs> A tymczasem powywalam może te klingi.
Mhm. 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 Dobra, już mogę chodzić normalnie. Z powrotem. Eee, tak, i co tu jeszcze mamy? Skrzynka, pareny. I tutaj. Mhm. Znowu jestem przeciążony. Teraz wyrzucę coś. List Fitz Osterlena do cesarza. Okej, zobaczmy go sobie. Do rąk, jego, do rąk własnych jego cesarskiej mości cesarza Nilfgaardu, Emhyra van Emreisa. Wasza cesarska mość, spieszę donieść, że czarodziej Van Hemar rzeczywiście okazał się człowiekiem odpowiednim. Trzyma swoją czennicę Cynthię na krótkiej smyczy, a i równocześnie nie przejawia nadmiernych ambicji. Wydaje mi się, że jego lojalności nie można kwestionować, a jego umiejętności są więcej niż odpowiednie dla celów waszej cesarskiej mości. Ostatnim sprawdzianem będą obrady. Zobaczymy, jak tam się zachowa i czy wykaże więcej odporności na pokusy niż jego koleżanki. Załączam pozdrowienia dla małżonki, sługa waszej cesarskiej mości, Schiller Fitz-Oesterlen. Okej, dobra. Jeszcze pieśń gonu mamy tutaj. Nie chce mi się tego czytać już? <laughs> mm, Okej. Ciężkie spodnie. Dobra, musimy coś wywalić stanowczo. Najpierw sobie zobaczmy spodnie. Gorsze. Buty. To są te same. Nilfgaardzkie oficerki są minimalne, minimalnie lepsze. Tak więc zmienimy sobie, czemu nie? Zbroja z Mahakam to wiemy. Kaedweńskie oficerki są gorsze. Zbroja z Ban Ard gorsza. Eee, Okej. I trzeba coś wywalić. I co to będzie? Co to będzie? Eee, te miecze powywalajmy. Pałkę, pałkę. U, czemu miecz mam zdjęty? Okej. Dobra, już troszkę możemy biegać. Coś tu jeszcze jest? A, to jest to, co wywaliłem. Tyle. Dobra, w takim razie idziemy do Rosza. Hmm, zapiszmy grę. I Roche tu na nas czeka. Okej.
Zwarty i gotowy, ruszajmy.
Hmm, czemu nas cofnęło? Okej, dobra. Chodźmy powoli. Trzymajmy dystans. Dobra, save. Mania save'owania oczywiście. <laughs> Standard u mnie.
Okej, dobra.
Schowaj się, Geralt.
Chowam, chowam się, chowam się spokojnie.
Ej, wy tam! Chodźcie tu!
Czego chcesz, Temerczyku?
Czarni biją naszych!
Co? Kurwa ich mać pożałują!
Hmm. Hmm. No okej. Łatwo z nimi poszło. Save! Kolejny. Idziemy. Mm-mm. Okej.
Muszę ich czymś zająć.
Ale czym? Okej, zapiszmy. Chwila. Ekwipunek. A jak kartacza rzu- rzucę? E, petarda. Kartacz. Dobra, weźmy kartacz. Hmm. Tak. Okej. Nikt nie zauważył. Okej, rzućmy dalej gdzieś przed nich. Boże święty. Serio tego nie widzą? Uuu.
Do czorta, co się tu stało? Henselt obedrze nas ze skóry!
Okej, poszli. <laughs> Dobra, możemy wejść tutaj.
Kim ty przyszedłeś mnie zabić?
E, potrzebuję tylko krwi.
Przyszedłem po twoją krew.
Chcesz mojej krwi? To walcz ze mną i spróbuj jej utoczyć.
Spokojnie, wasza wysokość. Potrzebuję tylko odrobinę.
Kim ty w ogóle jesteś?
Mm, Geralt z Rivii, to nieistotne. <laughs>
Geralt z Rivii.
A, ulubiony wiedźmin Foltesta. Słyszałem o tobie. Po cholerę ci moja krew.
Saskia, dziewica z Aedirn, została otruta. Królewska krew to składnik antidotum.
Bzdura i zabobon! Dziewcy zachciewa się królewskiej krwi? Haha, to niech ugryzie w dupsko Stennisa, dziedzica Aedirn.
Wasza wysokość, albo dasz mi tę krew dobrowolnie, albo sam otworzę ci żyły. Wolę to pierwsze. I ty pewnie też.
Jeśli sam utoczę krwi, będę musiał znowu przedzierać się przez cały obóz. Kto wie, może któremuś z żołnierzy się poszczęści.
Obyś sczezł, skurwielu.
A wtedy ta upiorna mgła będzie wisieć na granicy, póki twoim rycerzom nie odechce się wojaczki.
O czym ty mówisz? Wiesz, jak otworzyć drogę mojej armii?
Wiem, ale martwemu mi się to nie uda.
Dobra, dostaniesz moją krew. Ale przysięgnij, że rozegnasz mgłę.
Masz moje słowo, królu.
No okej. I po problemie.
Pamiętaj o naszej umowie. Moi ludzie wyprowadzą cię z obozu. Nie chcę, żeby któremuś z żołnierzy się poszczęściło. Powiedz mi tylko, jak przeszedłeś przez mgłę?
Jestem Wiedźminem.
W takim razie potrzebna mi armia chędożonych wiedźminów.
<laughs> Okej. No dobra, sprawa załatwiona. Wracam do Filippy. I tylko którędy? Tędy? Nie, tędy mam nie iść. Stanowczo. Tutaj mam zamknięte. To wrócimy tak jak weszliśmy. Eee, chwila. Nie, tutaj gdzieś jest Filippa. Wait. Boże święty. Jak ja mam wrócić? Dobra, idziemy tam, gdzie byliśmy na początku. Eee... Bo ja tu Filippy nigdzie nie widzę. No. I to było jakoś tak, to. Dobra, widzę ten znak i widzę potwora. Zdobądźmy miecza. I zaszlachtujmy go. Z gnilca. Ojej, kolegę przyprowadziłeś. Aj, tam jeszcze jeden kolega. Jeszcze więcej kolegów. Dobra, idziemy, nie chcę się ich zabijać. <laughs> Za dużo ich.
No to co, tędy trzeba przejść. Jest tu Filipa gdzieś? No nie, nie ma jej standardowo. Dobra, wejdźmy we mgłę. Tylko zapiszmy może. Nie mogę. A, mnie gonisz. Mm, do widzenia. Okej, no i cóż. Save. I wejdźmy tutaj.
Jesteś wreszcie. Gdzie Triss?
Nilfgaardczycy zabrali ją ze sobą do Loc Muinne.
Co?
Rzucono na nią zaklęcie. Zamienili ją w figurkę.
Kompresja artefaktowa. Muszą mieć potężnego maga.
Mieli.
Bez niego Shilard nie zdoła jej odczarować. Ale w Loc Muinne będzie pełno czarodziejów.
To nie wszystko. Dostali Triss dzięki Cynthii.
Cynthii?
Okłamała cię.
Wracamy do Vergen, natychmiast!
<laughs> Znowu przez mgłę. Ja nie chcę. Serio nie chcę. Dobra, trudno tam. Eee, trzeba to trzeba, mus to mus. <laughs> Przejdźmy przez tę mgłę upiorów. No. Filipa, idziemy. Tylko te runy na klindze wyryte. Rusz się. Dziękuję. Mhm. Dokładnie w tym samym miejscu co ostatnio, nawiasem mówiąc. Co się dzieje? Nie, nie jego! Nie! Boże, nie no, mam jakąś schizę z atakowaniem. Akurat tego, kogo nie chcę atakować. Jeszcze jego atakowanie go nie ma najmniejszego sensu. Z uwagi na to, że on i tak umiera, kiedy te pomniejsze zginą. Albo nie. Czy nie powinien umrzeć? Okej, dobra. I tak stoi w miejscu, tak więc niech stoi. Mm. Póki mnie nie atakuje, jest dobrze. <laughs> Cóż, chodźmy. No no. Powoli przedzieramy się. Nie, ale powiem wam, że to jak właśnie ta bitwa upiorów wygląda, po prostu świetnie wygląda. Jeszcze tam w ogóle statek? Cholera, skąd tu statek?
Tak! Nie jego! Serio, nie chciałem go atakować. Geralt. Okazałbyś czasem choć trochę inteligencji. Nie! Dobra. Zarąbane. <laughs> Idziemy dalej. Hmm, widzę już koniec mgły. Cudownie. Pamiętam, że mm, jak grałem po stronie Roche'a, wtedy też trzeba przejść przez mgłę, tylko że nie prowadzicie yy, Filipa, ani żaden czarodziej, tylko samemu trzeba znaleźć drogę. Ja się zgubiłem. <laughs> Nie wiem jakim cudem, ale źle skręciłem czy coś takiego i po prostu kręciłem się po mgle przez parę minut. A, a wy co?
Nie lubię cię, Wiedźminie.
Uuu. Okej. Dobra. To interesujące.
Ale jesteś brzydki.
Wyszły za nami skubańce. Okej. <laughs> Okay. Tego się nie spodziewałem. Dobra, trofeum z upiora. Esencja śmierci. Mhm, dobra. O, porozmawiaj z Filippą. Okej, tylko najpierw chciałbym skoczyć do schowka mojego. Przede wszystkim chcę się kimnąć może do rana. Coś mnie atakuje. Mniejsza o to. Eee, kto by się tam przejmował, że coś atakuje mnie w nocy. Dobra. Ale że upiory wylazły z mgły, to mnie troszkę zaskoczyło. Pierwszy raz mi się to, to zdarzyło, nawiasem mówiąc, że one poszły za mną <laughs> dalej. Ale cóż, dobra. Mniejsza o to. Idziemy do, do Filipy. Mm, tylko cóż, przede wszystkim się kimnę i tak w ogóle to myślę, że w tym miejscu zakończę też ten odcinek, bo nie chcę przedłużać. <clears throat> W każdym razie odpocznijmy sobie no, do południa. I okej. No, odpoczęliśmy sobie. Poza tym chciałbym sobie wziąć postać i rozdać ten talent jeden. Mm. I może rozdamy go w kontrowanie. Mm. Weźmy sobie to. Ok. Dobra, no i cóż, w takim razie w tym miejscu zakończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało.
Nic dobrego nas nie czeka, nic dobrego.
I zapraszam do kolejnego, w którym to udamy się do Filipy i porozmawiamy z nią. No. Do zobaczenia. Cześć.